Ten hit nazwałbym tak: sygnalizator świetlno-dźwiękowy reagujący na światło. Coś w tym rodzaju. Układ tani, cenę sobie tutaj możecie teraz zobaczyć. Bardziej taki, no żeby tak do nauki. Będzie szybka akcja, krótki film, ale żeby nie było marudzenia, że taki słaby kit i w ogóle. No słuchajcie, musimy przejść wszystkie HityKity, jakie są. Mam dla Was to dzisiaj i to będzie szybki strzał. HityKity do zgarnięcia przez kogoś Was. Szybki strzał, bo macie czas tylko do niedzieli 24 listopada do godziny 22. Co zrobić, żeby mieć możliwość zgarnięcia tego hitu kitu? Oczywiście dowiecie się później w filmie. To jest ten taki układ na CD40007, który tam był mikrofon i on reagował na dźwięk. Słuchajcie, no myślę, że fajny gadżet, żebyście sobie go zagarnęli. Szybki strzał, więc zachęcam do zabawy. To jest tak, żebyście nie marudzili na dzisiejszy odcinek. A tutaj już sobie przechodzimy do naszego głównego dania. Jest tam coś kolorowego, jest... A zresztą zaraz to zobaczymy. Dziękuję za 2,5 tysiąca subskrypcji. Mega, mega wielu. Ja wiem, że w porównaniu do innych YouTube'owych kanałów to jest nic, ale dla mnie to jest mega, mega wiele. Także dziękuję Wam bardzo. Zapraszam do dalszej subskrypcji i co? Macie ochotę być sponsorem odcinka? Linki w opisie, możecie postawić kawę. Jedziemy z tematem. Witajcie ponownie na kanale Elektronika i Gadżety. Jedziemy. Otwieramy sobie szybciutko. Ja też dzisiaj nie mam za bardzo czasu, chcę to szybko skończyć. Mały HityKit. Myślę, że będzie szybka akcja, nic tu więcej nie ma. Mamy jakieś QR, możecie sobie zeskanować, jeśli chcecie. No pewnie instrukcje w języku angielskim i chińskim. Elementów niedużo. O, jakąś gumeczką mamy tu spięte. Wejdźmy sobie od razu w instrukcję. Czy mamy coś po angielsku od razu? Nie mamy. Ok, tutaj tylko rozpiska z naszymi rezystorami. Dobra, spoko. Tutaj mamy, co mamy? No tu mamy, jak ma wyglądać do skanowania schemat. Schemat jest bardzo prosty. Muszę jakiś wskaźniczek mieć. Mógłby być prostszy, no jest tu zrobione tak, żeby się nauczyć. Tu już widzimy PNP, NPN, tranzystor, potencjometr do ustawiania naszej napięcia na bazie pierwszego tranzystora, ale jedziemy od początku. Tutaj mamy ewidentnie plusik, tutaj mamy minusik.
I mamy tutaj tym właśnie rezystorem, ponieważ tutaj jest nasz czujnik, gdzie on jest? Czujnik w sensie fotorezystor. Tak on wygląda. Fajny fotorezystor, malutki. On działa jak rezystor, tyle że po prostu jak pada na niego światło, to zmniejsza się jego oporność. Więc wstępnie ustalamy sobie tak, żeby ten tranzystor nie przewodził tym rezystorem. I dopiero wtedy, jak wpadnie światło na nasz fotorezystor, on zaczyna przewodzić, więc tutaj zwiększa się napięcie, zaczyna przewodzić ten tranzystor. Tutaj to tak jakby było połączone, wtedy zaświeci nam dioda LED, która jest bezpośrednio tutaj na plusie. No i tutaj mamy jeszcze kolejny tranzystor. Tutaj jak się pojawi, to jak nam się zamknie, to pojawi się nisko, on zacznie przewodzić i zacznie nam coś piszczeć. No, zapewne jest z generatorem, bo inaczej tego nie widzę. No dobra, nie ma co, odpalmy sobie lutownicę, słuchajcie. Obejrzyjmy sobie, co tu jeszcze mamy. Koszyczek na baterię, o, coś nam tutaj się... O, nasz rezystor, ten potencjometr się wbił. Koszyczek na te mniejsze potrójne A bateryjki. Tu nam się już nawet coś odkleiło, słuchajcie. To sobie tak zakleimy, żeby nie było głośno później ewentualnie. Tutaj oczywiście nam się odkleiło, no ale tutaj musicie zwrócić uwagę, gdzie jest plusik. Plusik jest namalowany w tym kierunku, więc sobie to tak przyklejmy, tak jak było, czyli plusik tu, plusik tu, będziemy wiedzieć. No i co? No i nie ma tutaj co za dużo, mam <laughs> 2 i 2 rezystory. Czy tak było? Jakiś chiński włos się przyczepił, świetnie. Fuj. Tutaj było, co my tu mieliśmy? Czy mieliśmy tylko po 1 i 1, więc mamy więcej tych rezystorów, dodali nam. Ok, no jest to taki typowo, słuchajcie, do nauki układ. Dwa tranzystory, no tych tylko rezystorów dostaliśmy więcej. Jedna dioda LED, i jeden ten fotorezystor, jeden potencjometr. Sama płytka jak wygląda? No możecie się przyjrzeć. Ładna. Ładna płyteczka jest. Ok. No spoko. Dobra, no to szybka akcja. Lutujmy sobie to już. Nie będę czytał tych rezystorów, tylko sobie zrobimy szybko. Jedno jest 10 kilo, to zakres 20 kilo. Drugi jest 100 ohmów, więc zmierzmy sobie szybciutko, co tu mamy. Tu mamy 10 kilo, no i tutaj będzie tam już nisko, 100 ohmów jest, ok. I w zasadzie tyle. Ja sobie jeszcze do odczytu będę potrzebował, słuchajcie, lupki, żeby odczytać sobie te tranzystory. No bo już nie widzę. Obsadźmy sobie to wszystko. To było nasze 10 kilo. Płytka jest bardzo ładna. Nawet bym powiedział. Ok.
Nasze 100 ohmów. Czy coś jeszcze mogę sobie tu obsadzić takiego, żeby było szybciej? No nie bardzo. Nie bardzo. Dobra, szybko lutujemy, zobaczymy, jak to się lutuje. Myślę, że nie będzie jakiegoś ciężkiego tutaj lutowania. Płytka bardzo dla początkujących. Słuchajcie. Bardzo, bardzo. No, pola są małe, one się szybciutko nagrzewają. Także spoko. Na początku myślałem, że może to odpalimy na zasilaczu, ale chyba nie. Chyba sobie to po prostu na tym koszyczku zrobimy. Natomiast ja tu troszkę obsadzę to w taki sposób, żebym mógł sobie... A zresztą dobra, nie będę mówił. Jedziemy dalej. Co dalej mamy wysokościowo? No, możemy te tranzystory, one będą podobne do tego. Dioda LED troszkę wyższa. Lupkę ja już sobie zerknę od razu. Dajcie mi nawet 15. 50, 85, 50. Kto zna, słuchajcie, odpowiednik tych naszych tranzystorów, no to muszę dać. 85, 50 to jest ten. Rozrysowany jest, słuchajcie, jak go obsadzić. Tutaj dajemy troszeczkę wyżej, oczywiście nie dociskamy całkowicie, bo tutaj akurat nie ma sensu, dociskaliśmy w tym mniejszym, ale popatrzcie, rozstaw jest, że one tak siądą naprawdę dość nisko. Tak zróbmy. No to tak zróbmy i dajmy sobie tutaj ten drugi tranzystor. Już na niego nie patrzę. Ufam, że Chińczyk dał nam dwa różne. Dobra, troszkę je wyżej, mimo że dam je troszkę wyżej, mimo że pozwala na to płytka, żeby je obsadzić niżej. I teoretycznie, jak chcecie kompaktowo to zrobić, to moglibyście tak dać. Nie robi się tak, ale można dać. Słuchajcie. Tu sobie dam tylko jedną nogę, bo sobie zobaczę, jak on siadł za nisko troszkę. Troszkę go podciągnę do góry. Tylko muszę sobie zagrzać najpierw tą nóżkę. Dobra. I teraz jak sobie go tam wyrównałem, on mniej więcej tak wygląda. Jest dalej nisko, ale dobra. Już nie będziemy się bawić. To jest szybka akcja, to będzie krótki film.
Ok, raz, dwa, jest blisko, ale myślę, że to jest na plus, jak uczycie się lutować, z tego względu, że no, trzeba popatrzeć i zwrócić uwagę, czy coś tu jest nieprzywarte, bo to będzie istotne, nie? W tym miejscu. Tak to teraz wygląda. I co? Potencjometr możemy sobie jeszcze wrzucić. On się tu powyginał. Czy ja mam czym teraz to? Nie mam. To też na szybko wygniemy sobie to na wprost. Wrzucimy sobie, on będzie dość wysoko. Ale okej. Przy tak małej ilości tych elementów. Dobra, siedzi. Zalutujmy go od razu. I zostanie nam w zasadzie już tylko zasilanie. Ten photoresistor, ja sobie go dam wyżej, ale to zrobię specjalnie. Z tego względu, że ja z tej płytki pewnie już nie skorzystam nigdy. Natomiast z samego photoresystora być może skorzystam. Tutaj oczywiście nie ma różnicy, jak go dajemy. Dam sobie go wysoko, praktycznie tak, żeby go nie ścinać. On nie ma polaryzacji, on działa jak zwykły rezystor. Więc sobie to zrobimy sobie. No ja zrobię sobie tak. Wy sobie go oczywiście musicie dać troszkę niżej, żeby to jakoś wyglądało. Ale ja zrobię tak, żeby go nie ścinać absolutnie. Bo być może go gdzieś kiedyś wykorzystam. Z samej płytki nie będę raczej korzystać, bo to jest raczej taka, no można go ją wykorzystać. Nie ma problemu, żeby gdzieś wykorzystać tą płytkę. Natomiast ja akurat tu nie mam problemu, że mam go wysoko, bo ja sobie mogę ją go tak wyjąć, słuchajcie. Dioda LED, jest nasze ścięcie, jest to ścięcie rozrysowane, mamy też plus, plus jest dłuższą nóżką, więc dioda LED ląduje, no bo akurat ona jest jeszcze troszkę niższa. Ja ją mogę zrobić na 0, już diody nie będę wykorzystywać nigdzie, słuchajcie. Więc lutujemy sobie. No tutaj dioda tak średnio się chciała przylutować. Ok. Może te nóżki gdzieś tam już coś się z nimi zadziało, ale to jest standard, jeśli chodzi o elementy, że przy diodach może się trafić. No i słuchajcie, nasz generator, nasz piszczek z generatorem plusik. Jeszcze raz dla pewności zajrzyjmy sobie, tu jest plusik. Jeszcze dla pewności plusik jest zawsze dłuższą nóżką zrobiony. Może się zdarzyć, że będą ścięte, to wtedy musicie patrzeć na obudowę. No i jego sobie tutaj też dajemy na 0. Zalutujemy.
No i co, ja sobie jeszcze zobaczę tutaj, czy jest wszystko pod lupą, ok. Bo mimo wszystko te tranzystory były, no, blisko, miałem nóżki. Aha, no to jeszcze może dajmy sobie to zasilanie. Ostripowane, słuchajcie, kabelki. Minus i plus mamy zaznaczone. Sobie dajmy tu. Nie ma żadnego wyłącznika, więc teoretycznie, w zależności jak skręcony mamy teraz potencjometr, to albo będzie nam to teraz od razu świeciło i piszczało, albo będzie cisza. Zobaczymy. Dobra, tyle. Zerknę sobie tylko pod lupę i testujemy. Nawet nie sprzątam, nie ma sensu. No dobra, pod lupą tutaj nic nie widać, żeby było coś źle. To sobie wyprostujmy. Zapodamy sobie baterię. Ale zanim sobie zapodamy baterię, no to jeszcze muszę wam powiedzieć, że przecież no, ten HiTKIT, co jest do zgarnięcia, no to słuchajcie, musicie napisać komentarz. W komentarzu musi być koniecznie hashtag HityKity i jakiś tam wasz komentarz do tego. Więc jeśli będzie hashtag HityKity, będę wiedział, że chcecie, a warto ten kit mieć. On był fajny, zobaczcie sobie film. Ja spróbuję sobie go gdzieś tu podlinkować, chociaż nie wiem, kurczę, jeszcze tego nie umiem do końca, ale spróbuję, jak mi się uda, to będziecie mogli tam sobie zobaczyć. To było fajne. Fajnie działało, to fajnie migało do muzyczki, no takie fajne rzeczy. Pamiętajcie, czas do niedzieli 24, dobrze mówię, 24 listopad 2024, czyli szybko. Krótki strzał, kto się nie załapie, to trudno, będzie musiał czekać na następną edycję tej zabawy. Hashtag HityKity i będziecie mogli to zgarnąć, mieć przynajmniej szansę. Nie dopatrujcie się tego, jak wybieram komentarz, który zgarnia, bo to nie ma sensu. Dobra, to tylko zabawa, pamiętajcie. Dajmy sobie to. Nic nie kręcę na razie. Zobaczymy, co się stanie, jak założę tutaj baterię. Już piszczy, nie wiem, czy usłyszycie, odkleję. Dość mocno piszczy. Ok. Dlatego klej sobie zawsze zostawiam. Jakkolwiek mam możliwość, słuchajcie, to zawsze zostawiam sobie te piszczałki z tym klejem, bo żeby to łba nie urwało. Tutaj już wyłączę sobie lutownicę. Zobaczmy, co się stanie, jak zakryję nasz photoresistor. Jeszcze. Czyli musimy trochę, bo widzicie, o, odkleję go.
Jeszcze piszczy, więc musimy sobie troszeczkę, zrobimy tak, zakryjemy. O, nawet poszło lepiej, ale ja sobie skręcę ciut i teraz jest, popatrzcie sobie. Piszczy i świeci, piszczy i świeci. Tyle, tutaj się nic więcej nie wydarzy, nie liczcie, że coś się stanie ekstra. To wszystko, jak bardzo możemy skręcić, to jest maks. No i oczywiście tutaj już nie wiem, jak duże musiałoby być światło, a w zasadzie prawie w ogóle, bo zgodnie z tym schematem to skręcenie na zero, skręcenie praktycznie na zero, czyli tak jakby to było połączone, no to nie ma szans, żeby to zadziałało. Musi być ten potencjometr odrobinkę chociaż, o, chociaż tyle, o. I jeszcze, jak bardzo zbliżam, to zaczyna piszczeć. I <laughs> tyle, słuchajcie, tutaj więcej nic się nie zadzieje. Mega prosty układ, który no taki trochę do nauki, słuchajcie, no co tu powiedzieć. No śmieszny taki. Jak po prostu działa photoresistor. Może w ten sposób. Zostają nam dwa rezystory. Troszkę bez sensu te rezystory dali. No w sumie po co? No w sumie po co? Przy takiej małej ilości myślę, że rezystory to jest chyba w tych kitach rezystory to jest chyba najmniejsza rzecz, która mogłaby się zepsuć. Czy można się pomylić w rezystorach? No przy tym, co oni dają tutaj, słuchajcie, taką ładną, kolorową rozpiskę. Co prawda w języku chińskim, ale taką możemy sobie znaleźć też. Przy tak małej ilości elementów, czyli mamy tylko dwa, no ciężko się pomylić, nie? Chociaż, co prawda, okej, mamy 100 ohmów i 100 kilo, więc teoretycznie różni się to tylko mnożnikiem. Okej, można się pomylić, dobra, zwracam honor, niech będą dwa. Okej, zostaną wam do czegoś. Niska cena, wkleję wam jeszcze raz tutaj, jak chcecie zobaczyć, no i tyle. Piszczy, jednostajny dźwięk, generator jakiś tam jest. No i oczywiście to wszystko będzie pływało, bo wyłączę na chwilę, bo tutaj zasilanie, jeśli ustawimy sobie to, żeby to było dość czułe, czyli reagowało na konkretną ilość światła, to pamiętajcie, że niestety, ale tutaj przy tym schemacie napięcie zasilające jest istotne, tak? Ponieważ tutaj mamy dzielnik napięć i jeśli sobie tutaj wyregulujemy bardzo dokładnie, że będzie reagowało tylko na konkretne światło, to w miarę obniżania się tego napięcia tutaj Jak to będzie działało tam, nie wiem, jakiś czas, no to niestety, ale to przestanie działać, bo nam się tutaj rozreguluje to wszystko. Taki bardzo prosty, słuchajcie, fajny układ. Nie pamiętam, ile dałem, ale chyba 5 zł z hakiem. Powyżej 5 zł nie dałem. O, chociaż koszyczek mamy, no to dobra. Słuchajcie, koszyczek można do czegoś wykorzystać. Fajny koszyczek. No można wykorzystać. Tutaj to też można. A przynajmniej będziecie mieć części. No na coś można by to wykorzystać. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Macie ochotę zgarnąć HityKit, ten HityKit, to dajcie znać w komentarzu hashtag HityKity, HityKity i będziecie mogli mieć możliwość zgarnięcia go za friko totalnie. Patrz, przesyłka tylko paczkomatem, więc zastanówcie się, czy chcecie, a na pewno chcecie, moim zdaniem. Ja wybiorę najciekawszy komentarz. Jaki, nie doszukujcie się tutaj, słuchajcie, jakiegoś klucza wyboru mojego. Także tak jak w poprzednio. Tyle. Dajcie komentarz, czy wam się podobał dzisiejszy odcinek. Szybko, ja też dzisiaj nie mam czasu. Niech piszczy, niech świeci. Zwariowanie, do zwariowania. Tyle. Do usłyszenia. Nie wiem kiedy. Mam nadzieję, że szybko.